Wielki szacun dla was, dlatego pierwszy numer zaśpiewacie wy. Ja myślę, że przyjdzie taki dzień, kiedy Rafał przyjdzie i z nami zagra. Świetnie gra na gitarze.
Wszystko wiadomo, od jeden do dziesięciu, kilku już nie ma, czyli... Dobry wieczór.
Siedem.
Pytanie siódme, czyli szczęśliwa siódemka. Wymień przynajmniej dwóch nowych piłkarzy, którzy pojawili się w Śląsku Wrocław. Dzisiaj się zaprezentują przed wrocławskimi kibicami. Chłopie, tu masz taką podpowiedź, że...
Matejuk.
Matejuk! Nie! No dobrze, udam, że nie słyszałem, mam ucho tutaj od reżysera, także udam jeszcze raz, spróbuj. Zmień pierwszą literę. Mów coś, kolego, mów coś. Zaraz, zaraz.
Gancarczyk.
Gancarczyk, ludzie! Był taki u nas, kilku nawet było braci. Patejuk, Grodzicki i Kowalczyk.
Mistrzostwo dla Polski nadszedł czas, ten piękny czas.
No proszę bardzo.
Śląsku prowadź nas, będziemy z tobą zawsze tak.
Bardzo ci dziękujemy.
Łapy! Hej, stąd!
O Jezu, ale dużo kibiców.
Dużo nas, prawda? Dużo, dużo.
Ja tylko raz widziałem więcej kibiców tutaj na rynku. Parę tygodni temu, przed Euro, jak dzięko- dziękowaliście za zdobycie mistrzostwa.
Kiedy?
Oddałem serce za drużynę. Oddałem za nią duszę swą. I wierzę, że kiedyś zasłynie mój święty klub W K S.
Śląsk Wrocław to jest potęga. Śląsk Wrocław najlepszy jest. Śląsk Wrocław trzeba szanować. Śląsk Wrocław.
Cześć! Witam wszystkich kibiców Śląska. A trzymajcie za nas kciuki w następnej sezonie.
Dobry wieczór. Dziękuję bardzo na ostatni sezon. I cała Polska! Cała Polska! Cała Polska!
Johan Boskamp.
Witam serdecznie wszystkich. Cieszę się, że Cieszę się, że przyszliście tak licznie tutaj na rynek i mam nadzieję, że tak jak dwa lata temu, rok temu, tak i w tym roku będziemy się tutaj częściej bawić niż tylko, niż tylko raz do roku. Dzięki.
Darek Socha, pięknie dziękujemy.
Dziękuję. Dziękuję, dziękuję.
To tak Marian Gorana.
Witam wszystkich na rynku. Dziękuję za doping w ostatnim sezonie i bądźcie z nami teraz. W K S!
Marian Kelemen.
Witam serdecznie. Mam nadzieję, że nie będę musiał w tym roku wzmacniać tego koszykar- koszykarskiego Śląska, że na boisku będzie się układało tak jak trzeba, nie będzie takiej potrzeby. Pozdrawiam wszystkich.
Marek Wasiluk, dziękujemy pięknie.
Dobry wieczór. Witam, witam. Muszę z przykrością przyznać, że prawdopodobnie większość z Państwa mnie nie zna. Ale nie bójcie się, zmienię to. Serdeczne pozdrowienia dla Alicji.
Dzisiaj Cię poznali, Robert, i mamy nadzieję, że będziemy mieli sporo pożytku z Ciebie.
Jest ekskluzywny puchar za Mistrzostwo Polski.
Witam serdecznie. Jak zawsze się tutaj denerwuję, jak muszę do was mówić. E, muszę wam tylko powiedzieć jedną rzecz. Chciałbym, chciałbym przede wszystkim podziękować chłopakom, którzy byli na tej, na tej scenie rok temu, którzy przyczynili się do mistrzostwa. Darek Sztylka, Wołczek, Ćwielong. Wszystkich tych piłkarzy absolutnie musimy pamiętać. Przede wszystkim też, dlaczego wszedłem tutaj z tym pucharem. I to jest jakby wola drużyny. Chciała przede wszystkim, żebym powiedział, że to wy również się przyczyniliście do tego tytułu i to jest również i wasz puchar, więc mam nadzieję, że jesteście świadomi tego, że, że tak, taka jest prawda, więc to jest od drużyny dedykacja dla was, ten puchar właśnie. Jeszcze bardzo krótko chciałem powiedzieć o jednej rzeczy. Chciałbym, żebyście wy jako kibice wspierali nas właśnie w tych najtrudniejszych momentach jak do tej pory. Wtedy, kiedy przegrywaliśmy siedem meczy pod rząd lub nie, wygra- nie mieliśmy wygranego meczu, wtedy potrzebujemy was najbardziej. Wtedy dajecie nam nasze wsparcie, za to wam dziękujemy. I chciałbym też, żebyście przyjęli nowych piłkarzy, tak jak przyjęliście cztery lata temu mnie. Dlatego się tak dobrze tutaj czuję i dlatego chciałbym, żebyście to samo zrobili z nowymi piłkarzami, bo oni na pewno nam w tym sezonie pomogą. I jeszcze jedną rzecz, którą zawsze powtarzam, będąc tutaj na rynku. Dwie rzeczy jeszcze tylko powiem. Jedną, jedną to czuję się, czuję się tutaj we Wrocławiu dobrze, dlatego że tutaj urodziła się moja córeczka i jest wrocławianką, więc z tego powodu jestem niezmiernie szczęśliwy. A ostatnią rzecz, że teraz wyjdą ludzie na scenę, którzy są mało widoczni, ale którzy się przyczynili do, do tego sukcesu i cały czas nam pomagają w tym, w tym e, treningu, w tym, w tej jeździe, w tym e, w ciągłym przygotowaniu do meczy, więc proszę ich przyjąć e, tak, jak przyjmujecie nas piłkarzy. To będzie im na pewno niezmiernie miło. Bardzo wam dziękuję. Do zobaczenia na meczu. Pozdrawiam.
Dobry wieczór Państwu. Witam dwunastego zawodnika, witam kibiców, sympatyków, witam Wrocławia. Rok temu w tym miejscu, obok tego pięknego ratusza, Rok temu obok tego pięknego ratusza wszyscy marzyliśmy, aby było lepiej. Jesteśmy ku rozpaczy wielu, a przede wszystkim ku radości wrocławian mistrzem Polski i będziemy przez rok. Jesteśmy, jesteśmy dzięki nim wszystkim i tym, których tu nie ma, z Darkiem Sztylką na czele. Dziękujemy im serdecznie. Wybieramy się na podbój Europy za kilka dni. Oby nam się poszczęśliło. Natomiast zróbmy wszystko, aby nie było gorzej. A gorzej to nie znaczy, że nie będziemy na pierwszym miejscu w najbliższych rozgrywkach. Dziękuję bardzo.
Rafał. Hej Śląsk! Hej Śląsk! Hej Śląsk! Hej Śląsk! Hej Śląsk! I właśnie te piłki, o których wspominałem teraz, wykopywane w, w ten tłum.
Jesteśmy tu! Kochany klub, zabawa!
W imieniu drużyny, a także i klubu chciałbym podziękować wszystkim wam, a także to jest dla was nagroda, ale dla stowarzyszenia, za to, że jeździliście z nami, za nami, cały czas byliście z nami. Chciałbym, żeby kolejne lata były podobne jak teraz. Mam nadzieję, że po prostu drużyna będzie dla was jak do tej pory oczkiem w głowie i to było piękne, że mogliśmy to zobaczyć, jak, jak jesteśmy dla was ważni, jak, jak e, traktujecie nas, więc dziękujemy wam bardzo za to. Chcemy być nadal w waszym oczku, więc to jest dla was upominek, medal Mistrza Polski, więc dziękujemy jeszcze raz w imieniu drużyny.
Dziękujemy pięknie.
W imieniu kibiców chciałem podziękować wszystkim piłkarzom za walkę do samego końca. Udało się zdobyć to, o czym marzyliśmy tutaj od lat. Serdecznie Wam w imieniu wszystkich kibiców bardzo dziękuję za spełnienie naszych marzeń. Powiedzmy sobie jeszcze jedną rzecz. Tutaj, kiedy wróciliście z, z Krakowa do Wrocławia, rozmawi- rozmawialiśmy. W jednych z rozmów padło stwierdzenie, że Mistrzostwo Polski to zasługa nas wszystkich. Od pań, które sprzątają w klubie, poprzez zawodników, kibiców, trenerów, działaczy, wszystkich ludzi, którzy przyczynili się do tego, że jesteśmy mistrzami Polski. Wszyscy jesteśmy mistrzami Polski.
Five percent pleasure, fifty percent pain, a hundred percent reason to remember the name.